Witam serdecznie. W sklepie byliście.
Witam, witam. Po drodze też.
5 godzin w sklepie. <laughs>
No wiesz, mama długo się zastanawiała, co kupić.
Ta?
No.
A ja już rzucam filmek.
O.
Przyjechałem właśnie do Adama. Psy mnie zaczęły lizać. Co kochana? Co Stefan? No. No to idziemy się przywitać. Spokojnie, spokojnie. Cześć Adam. Z kanału Raport z Akcji. No to ja właśnie jestem już po live'ie z Adamem z kanału Raport z Akcji.
Pozdrowienia.
No i będziemy iść do domu. Ja będę.
Dobra, pozdrawiam.
Wzajemnie, cześć.
To już czwarta z hakiem.
No. <laughs> Papa Stefciu. Fajny piesek. Czekoladka. Dzisiaj taki dzień jest, że prądu nie ma, są urywki, jest prąd, nie ma prądu, raz krócej, raz dłużej. A ja idę właśnie dać baloniki dzieciom z recepcji, bo się nudzą.
No.
A to właśnie jest mikrofon z głośnikiem na karaoke.
Oj, jak daje.
Bardzo fajna rzecz!
A jak daje, no.
I przyszedł znajomy Roman i
Dzień dobry, pozdrawiam.
zjemy sobie pizzę. Ale fajne. Jest Bluetooth. To ja muszę przetestować.
No testuj.
I w gastronomii takiej, wiesz.
Ale co taka pizza mała?
To jedna mała jest dla mnie. A tu są trzy na te większe.
Najlepszego to chyba.
Dla tatusia to wszystkie cztery. Żartuję.
O nie, będziemy walczyć.
Powie.
A tutaj cebulka,
No dobrze, to co mam dalej robić tą pizzę, Madziu?
Dobra, ja podzielę.
czosnek, papryka i chili.
Nie, słuchaj.
O, i grzybki, i grzybki. Idą grzybki na pizzę. Będzie dobra. Nie mogę się doczekać. O, jak ładnie wygląda, przepysznie pachnie, ślinka leci. Pizza upieczona w piecu. <laughs> Co to jest to zielone? Jak to się nazywa po polsku?
Szczypiorek.
Szczypiorek. I na koniec szczypiorek dodany dla koloru, estetyki. Jak zwał, tak zwał. Zupa ziemniaczana się właśnie robi. Za jakieś 11 minut powinno być.
No tak, kochani, już mi się zupka tu w koszyczku ugotowała. Znaczy moje, że tak powiem, warzywa na parze. O, to sobie wyjęłam. Tak wyglądają.
Mm.
I co dalej?
No właśnie, co dalej? Jemy?
Nie.
Za szybko, nie?
Ja nic nie mówię. To nie ja.
Opróżniamy sobie wodę z naczynia do miski osobnej.
Och, jak zaparowało.
I zostawiamy. Dalej. Mamy 50 gramów cebuli pokrojonej. Na mniejsze, na połówki mamy, jest tak.
Czy myślisz, że w normalnym garnku też się da to zrobić?
Tak, no to jest normalna zupa, tylko że to mam szybciej.
Okej.
Dalej. Ach, jeszcze parę potrzebuję. Dodatkowo ekstra. Momencik. Widzicie?
Widzimy, kochani, widzimy.
Pora. I wrzucam. Dalej. <clears throat> Zakładam naczynie miksujące. Dalej. Obrót 5 sekund i wszystko rozdrabniam.
To wszystko? I potem zupa gotowa?
Jeszcze chwilę.
A tak wygląda ta zupa ziemniaczana, ale gęsta bardzo. Czy to na pewno zupa ziemniaczana? To wygląda jak jogurt.
Tak, to jest zupa ziemniaczana.
Pachnie słodko. Ale dziwny smaku. No niestety tego akurat nie mogę porównać do niczego. Ale czy dobre, czy złe? Ja bym powiedział, że średnie. Na dworzu ciepło, deszcz pada. Wcześniej były paskudne wiatry, zaczęły liście i tak dalej, wszystko rzucać lewo, prawo, góra, dół. Hello! Ale fajnie deszcz zimny, a poziom wody jest normalny w rzece. Pewnie jak zacznie lać znowu z powrotem, to wszystko zaleje.
Mikrofon z głośnikiem SDRD, model SD10. Fajnie się sprawia. Może trochę głosik jest z słabszej strony, ale też jest solidnie głośny. Ma takie fajne funkcje, na przykład jak 30 parę piosenek do ćwiczeń. Można słuchać muzyki, nagrywać, no i używać mikrofonu. Ma miejsce na kartę TF, OK Karaoke i USB. USB. Nie tylko, że się też łączy na Bluetooth od razu bezpośrednio. Można ustawiać poziomy echo, głośność, cofać utwory, tak samo do przodu, następne spauzować, przewijać, oryginalna muzyka i przełączać nawet na FMTX. Wagowo jest dosyć solidny. Najcięższa rzecz jest właśnie głośnik. O proszę. I miejsce na TF, USB. Można się też połączyć do komputera i używać to też normalnie jako mikrofon. Kabel AUX DC 5V jest do ładowania baterii. Bardzo dosyć solidnie długo wytrzymuje bateria. Można powiedzieć, że jakby się raz tak naładowało, to można imprezować z 2 dni. Dłużej niż jeden dzień nie testowałem, ale bateria jeszcze nadal solidnie stoi. Także to trzeba spróbować samemu. Ile taki koszt mikrofonu? On około kosztuje od 20 do 25 dolarów. Bardzo się cieszę z tego gadżetu. Oczywiście to nie jest mój, ale ja najwięcej będę go używał z całego domu. A mianowicie właśnie po filmie dzisiejszym.
Dziękuję za oglądanie, wspieranie, komentowanie, subskrypcje, lajki, oglądanie od deski do deski, reklam. Mi to pomaga. Za wsparcie, miłe słowa. Mam patrona. Dla tych nowych, co przyszli niedawno i nie wiedzą, że mam. Można sobie moje książki na przykład w języku angielskim pobrać dla płatnych w formie PDF-a plik. A potem można też skancelować w każdej chwili. Także do zobaczenia w następnym odcinku albo filmie. Live'ie znaczy się.